Dobra, witam wszystkich na szkoleniu z naliczania punktów. I teraz tak, pierwsze co, włączamy projekt. Mamy w layoutie, przechodzimy do modelu. Zaznaczamy wszystko łącznie z przekrojami. Wpisujemy block. Mamy jakieś zablokowane obiekty, więc musimy przerwać. Wejść do właściwości warstw, odblokować wszystkie warstwy i wszystkie warstwy włączyć. I jeszcze raz zaznaczamy wszystko, blokujemy. Nazwa jest bez znaczenia. <clears throat> Zaznaczamy blok, Ctrl C. Otwieramy nowy arkusz, wpisujemy xref, wczytujemy osie. Tu nic nie zmieniamy, OK. Dwa razy scrollem osie wczytane, oddalamy sobie, wklejamy nasz projekt, skalujemy, wpisujemy scale, punkt bazowy jest bez znaczenia, standardowo jest przez 1000, a jednak nie, to wracamy razy 10, przesuwamy sobie bliżej nasz projekt, patrzymy, jakie tu osie są, A prim, 1 prim. Wybieramy snapowanie tylko i przecięcie, żeby nam zostało. <clears throat> Teraz jedziemy sobie na nasz xref. Dokładnie celujemy. Teraz najważniejsze, wpisujemy rotate. Wybieramy punkt bazowy, ten gdzie daliśmy przecięcie naszych osi pierwsze. Teraz wciskamy R jak reference, wciskamy Enter. I jeszcze raz ten sam punkt. I teraz idziemy po tej osi z bloku, którego wstawiliśmy, tej naszej jedynki. I najlepiej też na przecięcie. Zobaczcie, jaka oś W prim. I nam pasuje. Tutaj też wciskamy, pasuje. Sprawdzamy sobie po przekątnych kilka osi, czy się zgadzają. Wszystko się zgadza. Zanim odblokujemy, rozbijemy ten blok, wciskamy Ctrl Shift S albo zapisz. Wchodzimy do folderu, tam gdzie naliczamy, Konrada, wytyczenia, szalunki, poziom plus 9 i zapisujemy z datą, którą naliczamy.
Mamy już zapisane i teraz możemy zrobić explode. Niekiedy przy dużych projektach, jak wpiszemy explode, to komputer się zawiesi i mamy niezapisany plik. Teraz zaznaczamy kilka wymiarów. Select similar. Chyba wszystkie, delete. I teraz tak, mamy wszystkie przekroje, wszystkie rzeczy, które są nam potrzebne i teraz i niepotrzebne. I teraz bierzemy sobie śnieżynkę do wyłączania, layer freeze. I wyłączamy na przykład opisy wysokości belek nie są potrzebne, otworów, odnośniki, opisy ścian, słupów. Przekroje też w sumie można wyłączyć, w razie czego można zawsze włączyć. Ok, chyba mamy wszystko. Chociaż coś za dużo wyłączyliśmy, bo nie ma wysokości teraz. Można Ctrl Z cofać. O, i tej warstwy niepotrzebnie wyłączyliśmy. Prawdopodobnie przez to, o właśnie. Więc to musi zostać. No jak będziemy robić szkic niwelacji, to potrzebujemy mieć rzędną strop. O właśnie, też nie. No i dobra, i to musi zostać. Teraz patrzymy na warstwy walls, bottom, level. Czyli te są pod spodem, a te są u góry. Więc możemy sobie zaznaczyć tą warstwę. Select similar. Zobaczyć, co tu mamy. I najprościej jest to skopiować i wkleić do pustego przez pastę Orig. Teraz bierzemy nową warstwę i nazwiemy ją piony plus 9. Kolor standardowo cyjan. Włączamy aktywną. Nie to, tylko to. Teraz bierzemy rysowanie polilinii. Snapowanie tylko do końca punktu i obrysowujemy wszystko.
Dobra, mamy już. Teraz zrobimy odbicia lica, czyli wpisujemy offset. 0.3 jest na Konrada. I odbijamy tylko to, co jest nam potrzebne. Te w środku raczej nie. Tutaj w sumie może się przydać. I tyle. To na zewnątrz bez sensu by było. Teraz zaznaczamy i przeniesiemy na warstwę odbicia lica. I już mamy. Teraz zaznaczamy nasze rzeczy. Ctrl C, wklejamy do tego rysunku, paste orig. Dobra, i mamy już przygotowane pod odbicie lica. I możemy sobie ten rysunek teraz zapisać jeszcze w odbiciach. I teraz sobie przypomniałem, że tutaj nie robimy odbić lic, tylko osie konstrukcyjne. Trudno. Zmarnowałem 5 minut. Albo wyłączę. Teraz tak, naliczamy punkty pod otwory. Włączamy warstwę eksporty, geopunkt i klikamy. U mnie niestety nie działa +1. I muszę ręcznie.
Tu potrzebujemy jeszcze przyciąganie do środka.
Ok, dobra, i to by były wszystkie twory. Teraz można je porozsuwać. Najlepiej jest zaznaczyć jeden, wpisać select similar. I teraz mamy wszędzie kropeczki do przesuwania. Wyłączamy snapowanie.
Jak wciskamy punkcik i nie wiemy który, to teraz tutaj jak wcisnę ten, to tutaj kółko przestanie się podświetlać do tego punktu, który jest przesuwany. Ważna informacja. I tutaj się właśnie pomyliłem, bo to powinien być ten, a ten powinien być tu. Dobra, mamy wszystkie rozsunięte. Teraz robimy eksport punktów. Najlepiej na pulpit, na punkty. Tak, zamienić wszystkie bloki 130. Precyzja 3 miejsca. Zapisano. Teraz robimy szkic, czyli robimy UCS. Wybieramy sobie jakąś oś, na przykład tą. Wpisujemy UCS man. Zmieniamy na wydruk. Robimy Ctrl P. O, nieważne. Dobra, tu wybieramy DWG to PDF. ISO najlepiej jak największe A0. Lepiej się wyświetla na telefonie. Windows. Tu myślę, że Piotrek nie potrzebuje osi, żeby się odnaleźć. A będzie miał trochę wyraźniej. Center. Apply. OK. I zapisujemy w folderze tam, gdzie jest szalunek.
Nazwa taka sama jak DWG. Patrzymy, wszystko jest. Można zapisywać i gasić. Otwieramy teraz nasze punkty. Ctrl A, Ctrl C. Otwieramy Excela. Pusty skoroszyt, Ctrl V. Dane, tekst jako kolumny, rozdzielny, dalej, spacja, zakończ. Zaznaczamy kolumnę C, D, E, narzędzia główne, zaokrąglanie do trzech miejsc, Ctrl A, sortowanie niestandardowe według kolumny B, Ctrl A, Ctrl C, wchodzimy do folderu z szalunkiem, nowy, nazwa tak samo jak DWG. Wklejamy, usuwamy ostatni wiersz, zamykamy, zapisujemy i to jest koniec. I w folderze powinno być, to jest nasz projekt. A, to jeszcze trzeba to naliczyć. W folderze powinno być tylko DWG, PDF, projekt i tekstówka. To wszystko.